Ogromnie mi miło przywitać i podziękować za wizytę w Centrum Sztuki Mościce. Piotr Kita, muzyk bardzo znany, nie tylko w regionie tarnowskim, finalista programu Must Be The Music, no i w ogóle człowiek orkiestra, absolutnie. Witaj, dzień dobry.
Cała przyjemność po mojej stronie. Serdecznie witam wszystkich.
Jesteśmy, Piotr, w takim klimacie świąteczno-noworocznym. Mamy odpowiednie dekoracje, mamy piękne światła. No i jesteśmy tuż po twoim koncercie online w Centrum Sztuki Mościce. Koncercie, no właśnie, piosenek, pieśni, kolęd, czyli wszystko, co z Bożym Narodzeniem związane. To jest twój ulubiony repertuar, czy niekoniecznie?
W zasadzie ulubiony to to jest repertuar, który jest w moim klimacie, czyli balladowy.
Mhm.
Oczywiście pojawiły się tam w domieszce dwa takie troszkę bardziej, nazwijmy to, rytmiczniejsze utwory. A jak to nazwać? Myśmy sobie tak to nazwali, w cudzysłowie dla naszych potrzeb, utwory christmasowe ogólnie, czyli one zawierają wtedy, mogą być anglojęzyczne, zresztą w większości tak było. I po prostu mają taki charakter. Oczywiście wchodzą to w kolendy polskie, także i pastorałki. Także ogólnie taki, tak bym to nazwał, ten repertuar.
Widzowie programu Must Be The Music znają cię z tych solowych występów wokalnych. No, tutaj na scenie Centrum Sztuki Mościce byłeś z zespołem instrumentalnym młodych ludzi. Co to za osoby?
Są to młodzi ludzie. Nie ukrywam, wiele razy sięgałem po, po wsparcie w dużej mierze, znaczy przede wszystkim, że młodość generuje jednak pewnie niesamowitą energię, spontaniczność. To troszkę tak jak to dziecko, które tabula rasa, a później dopiero system to dziecko potrafi jakoś tak stłamsić.
Napędza.
Dlatego kochamy to coś w dzieciach, ta spontaniczność i tak dalej, nie? Porównując to do, do młodych muzyków, to często można powiedzieć nieopierzony, chociaż w ich przypadku akurat muzycznie, jakbym powiedział nieopierzony, to trochę to bym przesadził, albo nawet, nawet bardzo przesadził.
Przesadził. Zrobił krzywdę. Mhm.
Za chwilę o tym powiem, że, że po prostu ja spodobał mi się projekt, bo Robert podchwycił temat.
Robert?
Robert Wypasek podchwycił temat, ale, ale byłem troszkę na początku, no nie powiem, nawet przerażony.
Mhm.
Co tu dużo mówić, znam swoje miejsce i, i wiem z kolei, jaki poziom reprezentują generalnie yy, muzycy ze szkoły katowickiej. Natomiast no, znałem akurat cokolwiek dokonania tych, tych konkretnie muzyków.
Nie wszyscy, nie wszystkich na, na żywo, ale, ale po prostu no, nie, niesamowite umiejętności. Także drugi aspekt, to po pierwsze to energia, spontaniczność, to czego tak zwanym doświadczonym jak ja często brakuje. Mówi się czasami tak, żeby się trochę wytłumaczyć, czy o, doświadczenie, że to jest ta, ta nasza, ten nasz walor.
I to doświadczenie wiele tłumaczy.
Wiele tłumaczy, ale czas, yy, znaczy no, czasami byśmy chcieli, żeby tak było, że, że, nam, że nam to poz, pozwoli, może nie tyle nie dociągnięć, yy, tylko <clears throat> o, ja to tak myślę, że w, w kwestii wykonawstwa to, to technika jest słabsza, ale, ale za to mamy większe doświadczenie, większą dojrzałość, troszkę próbujemy tym nadrobić.
Nie dociągnięć?
Nie zawsze, nie zawsze skutecznie, ale taki mechanizm niewątpliwie istnieje. No więc to jest jedna sprawa główna, muzyczna, natomiast mówię, no, czy, czuję się dobrze, zawsze gdzieś ta energia mnie troszkę odmładza. Jednak wiadomo, człowiek już ma troszkę latek za sobą, a tutaj yy, odkąd pamiętam, odkąd Bombaj jeszcze zaczął tak funkcjonować, a często tam grywałem,
Mhm, mhm. Ja na ciebie, Piotrze, mówię Tarnowski Andrzej Zaucha. Mogę tak mówić? To jest uzasadnione, czy nie?
to znaczy na pewno byłoby by mi miło. Jest, jest to gdzieś, jest to tam gdzieś mój guru, natomiast yy, myślę, że, że troszkę zbyt to idące daleko, chociażby z tego względu, że już długo po jego śmierci odkry-, odkryłem tyle utworów, których nie znałem wcześniej i które spowodowały u mnie takie wow, że im więcej, im więcej czasu jak go nie ma, tym, tym ta, no uwielbienie to może to nie jest, bo nie jestem małolatem, małolatem w sensie, w sensie takim, żeby, ale po prostu szacunek do, do tego kunsztu cały czas rośnie.
To niech ci będzie. <laughs> Mhm. I ja go uwielbiam i ciebie też.
Nie wiem, skąd się pojawiają nagle utwory, mało takie znane, ale, ale także porównanie do niego, no jest to troszkę małym nadużyciem, <laughs> ale, ale miłym <laughs> nadużyciem.
Ja jestem ciekawa, Piotr, co ty robisz na co dzień, no bo uporządkujmy. Jesteś nauczycielem muzyki. Uczysz w szkole. Teraz online.
Tak, od, od wielu lat, tak.
No właśnie. Koncertujesz także, no teraz pewnie z trudnościami, bo epidemia pokrzyżowała plany wielu artystom, tobie pewnie też.
Mhm. No niestety powiem, że ten aspekt jednak występów na żywo i to, i to wcale nie chodzi o jakieś duże koncerty, czy w ogóle koncerty, często nawet są to, są to jakieś nawet bankiety, tym się też param, nie, nie, nie wstydzę się tego, daje mi to dużego takiego kopa, no i w braku, przy braku tej sytuacji, tej możliwości, no już zaczynam się troszkę z tym oswajać, ale początek to była straszna katorga. Przychodził weekend, czy, czy takie jakieś wolne, wolny czas, w który zwykle poświęcałem nagranie, na występowanie.
I nie ma koncertu.
I nie ma koncertów i powiem, no zresztą myślę, że wiele Wiele osób z, z wielu branż przez to, przez to no gdzieś tam jednak, nie powiem trauma, chociaż pewnie, pewnie i traumy niektórzy przeżywają, bo to jest, dochodzi aspekt finansowy, więc no nie jest fajnie. Tak nawiązując troszkę do, do tego, tej zapowiedzi odnośnie świąt i tak dalej, myślałem, że, że podciągniesz, czy to tak, jest tak samo.
Hmm.
No właśnie, od razu mi się tak nasunęło.
Chciałam o to zapytać, to miało być następne pytanie.
No właśnie, no właśnie. Na początku tak, coś, coś takiego pobrzmiało, to jednak strasz, strasznie inaczej, po prostu całkiem inaczej.
Mhm.
I myślę, że dzięki takiej inicjatywie, zresztą jest mi bardzo miło z tego powodu, czuję się w jakimś sensie wyróżniony, że mogłem ja, ja ten koncert zagrać, zaśpiewać. Także no, no trzeba, trzeba coś takiego, do czegoś takiego nawiązywać, coś próbować robić, w tym jednak takie, takim marazmie domowym i wiadomo, odosobnieniu tak naprawdę. I no a jako nauczyciel to ubolewam nad y, pewnymi mechanizmami, które te dzieci y, pozbawiają kontaktów z rówieśnikami, w ogóle interpersonalnych. W ogóle. No w ogóle to życie jest jakieś takie. Ale zeszliśmy chyba troszkę za daleko od, odeszliśmy za daleko od sprawy.
Jest trudne, jest specyficzne. Miejmy nadzieję, że to funkcjonowanie w dobie koronawirusa bardzo szybko się skończy. Piotrze, ty lubisz ten świąteczno-noworoczny czas? Bo on też jest specyficzny.
Ogólnie, ogólnie, ogólnie bardzo lubię, tak, tak. W dużej mierze, no znowu nie będę, nie będę jakiś taki odkrywczy ze względu na, na, na ten, ten typ repertuaru chociażby, nie? Że to, a że jest sporo, pasuje, znaczy lubię, oczywiście mam też, każdy ma swoje ten, ale nawiązując z kolei do mojego stylu takiego balladowego, nie ukrywam tego i zawsze czasami żartuję na jakichś koncertach, że jestem typowym po prostu smęciarzem, więc no ja sobie to tak dla, dla swoich potrzeb.
On ci pasuje. Mhm. No co ty, jakim smęciarzem? No. Wzruszasz absolutnie.
No. Z drugiej strony wiem, że <clears throat> ludzie z temperamentem takim energicznym i tak dalej często wolą coś innego. No ale to już jest kwestia gustów, prawda, o której się nie dyskutuje.
Piotrze, zupełnie na koniec. Załóżmy, że no właśnie, że życie nasze wraca do normalności, że zaczyna być znowu normalnie i dostęp do tego wszystkiego, o czym mówimy, jest już nieograniczony. No to jaki jest twój muzyczny, zawodowy plan? Na co możemy czekać w twoim wykonaniu?
Mam swoje, sw- swoje lata i, i swoją taką, że tak powiem, niszę grania, grania sobie, akompaniowania, śpiewania, występowania w bardzo kameralnych, co chyba najbardziej właśnie mi odpowiada, miejscach, koncertach, czy też nawet, nawet mówię, nawet i bankietach tego typu formie muzykowania i, I to mi wystarczy.
Mhm.
Jeśli do tego bym wrócił, nie, nie mam w planach jakiejś, jakiejś kariery i tak dalej robienia. I zresztą wy, wszyscy, każdy ch-, ch-, pracuje na obrotach jakichś takich i, i żyje na ile coś go zadowala. I chyba o to chodzi.
Mhm.
To, że, to, że jednem, jeden po-, potrzebuje mieć, nie wiem, nie wiem, dwa, dwa, trzy samochody wypasione i tego. Każdy ma swoje jakieś tam priorytety. Dla mnie taka normalność, żeby można było funkcjonować i, i, i powiedzmy mieć, jak to kolokwialnie się mówi, na sól do chleba. Nie muszę, nie muszę mie-, mieć tych ostryg na przykład, czy, czy kawioru, <laughs> nawiasem mówiąc, za którym nie przepadam.
Czegoś nadzwyczajnego. Mhm. Ja też.
<laughs> Ale to jest, to jest moje już takie, wychodzimy troszkę po-, poza, poza takie, takie meritum.
Trudno o tym, w czym żyjemy, w czym funkcjonujemy. Trudno o koronawirusie nie rozmawiać. Zasłuchałam się, Piotrze.
Niestety, niestety tak. I to jest, to jest smutne i takie troszkę mało. Najgorsze, że mało, mało optymistyczne w tym wszystkim. Nie ma momentu, że my wiemy, że nastąpi, jest, ciach. Spinamy się, robimy wszystko, wegetujemy nawet, bym powiedział wręcz, bo wiemy, że na-, nastąpi stuprocentowo poprawa i będziemy normalnie, i wrócimy. A ta, tak się mówi o tej normalności. Każdy, każdy tęskni, nawet te akcje różne balkonowe. Jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie, jest, jest to no, taka tęsknota za tym, ale no na razie co tu dużo mówić, jest, jest to jeszcze wielką niewiadomą.
Mhm. Mhm. Pozostaje nam mieć nadzieję, że wrócimy jak najszybciej do tej normalności. Piotr Kita, dla ciebie, Piotrze, z życzeniami powrotu do normalności, dużo zdrowia i jednak planów muzycznych, na które nie tylko ja czekam, na które po prostu czekamy, my, Tarnowska Regionalna i nie tylko publiczność. Bardzo ci dziękuję za spotkanie.
Dziękuję serdecznie i tego właśnie, tej norm-, powrotu do normalności wszystkim życzę. Kłaniam się, dziękuję bardzo.